Legendarna komedia Akademia Policyjna rozbawiła miliony widzów na całym świecie, ale za tymi nieśmiertelnymi rolami kryją się bolesne straty. W tym filmie wspominamy losy i życie 14 zmarłych gwiazd Akademii Policyjnej, by przypomnieć twarze, które ukształtowały legendę tamtej epoki. Bubby Smith jako Moses Hightower, Charles Aaron. Bubby Smith urodził się 28 lutego 1945 roku w Teksasie. W wieku 39 lat stał się niezapomnianą postacią dla widzów na całym świecie, jako Moses Hightower, wysoki i życzliwy policjant, który służył w Akademii Policyjnej od pierwszego do szóstego stopnia. Oprócz komediowego charakteru, Bubba był legendą futbolu amerykańskiego NFL, został wybrany z pierwszym numerem draftu w 1967 roku i wygrał Super Bowl V z drużyną Baltimore Colts. Ale za sportową i filmową sławą kryło się życie pełne cichego cierpienia. Bubba pozostał singlem i mieszkał samotnie w Los Angeles, zmagając się z długotrwałymi urazami fizycznymi będącymi wynikiem wieloletnich brutalnych wypadków sportowych. Przewlekłe kontuzje doprowadziły do uzależnienia od środków przeciwbólowych i ostatecznie do spirali depresji. Choroba wyniszczyła jego ciało, a wizerunek dzielnego bohatera stał się dla niego psychicznym ciężarem, którego nie mógł się pozbyć 3 sierpnia 2011 roku. Bubba Smith został znaleziony martwy samotny w wieku 66 lat. Przyczyna: ostre zatrucie narkotykami i niewydolność serca. Późniejsza sekcja zwłok potwierdziła, że cierpiał na CTE, przewlekłą encefalopatię pourazową zwyrodnieniową chorobę mózgu spowodowaną nawracającymi urazami głowy powszechną u sportowców wyczynowych. Jego serce ważyło 2 razy więcej niż normalnie w chwili śmierci, co stanowiło poruszający symbol ceny, jaką zapłacono za sportową sławę. Marion Ramsey jako Laverne Hooks. Marion Ramsey urodziła się 10 maja 1947 roku w Filadelfii. W wieku 37 lat zapisała się w historii kina jako policjantka Laverne Hooks, nieśmiała, ale zaskakująco odważna funkcjonariuszka Akademii Policyjnej od pierwszego do szóstego sezonu. Jej miękki, wysoki głos stał się ikoną, czyniąc z Hooks postać, której widzowie nigdy nie zapomną. Jednak rola ta ostatecznie stała się pozłacaną klatką, która uwięziła Ramsey w jednej ekranowej tożsamości. Bardzo powściągliwa Ramsey rzadko obsadzano w innych rolach. Hollywood nie dostrzegało niczego poza jej piskliwym głosem w Akademii Policyjnej. Ignorując fakt, że była również utalentowaną aktorką teatralną występującą na Broadwayu i koncertującą po całym kraju z Hello.
Hello Dolly. Jej życie osobiste odzwierciedlało zawodowe rozczarowania. Po nieudanym małżeństwie Marion całkowicie wycofała się ze związków. Bez dzieci i rodziny mieszkała samotnie w swoim domu w Los Angeles. W późniejszych latach stan zdrowia Marion gwałtownie się pogarszał, chociaż dokładna przyczyna śmierci nie została ujawniona. Marion przeszła krótką chorobę i zmarła 7 stycznia 2021 roku w wieku 73 lat. Jej bliska przyjaciółka Nell Carter wyznała kiedyś, że Marion była osobą bardzo skrytą, często ukrywającą swój smutek za uśmiechem. Jej majątek netto w chwili śmierci szacowano na zaledwie 500 tysięcy dolarów, co stanowiło skromną kwotę w porównaniu z emocjonalnym wpływem, jaki pozostawiła po sobie. Jednak największą tragedią nie była tragedia materialna. Była uwięziona w roli, która odniosła tak wielki sukces, że nigdy nie miała szansy zobaczyć siebie taką, jaka jest naprawdę. George Gaynes jako Eric Lessard. George Gaynes urodził się 16 maja 1917 roku w Helsinkach. Urodzony w Rosji, holenderski talent, który służył w królewskiej marynarce wojennej Holandii podczas II wojny światowej, zanim przyjął obywatelstwo amerykańskie, miał 67 lat, gdy podbił serca widzów na całym świecie jako komandor Eric Lessard, niezdarny, ale sympatyczny komendant Akademii Policyjnej przez 7 sezonów. Dzięki swojemu głębokiemu głosowi, niewinnej mimice i dowcipnym, a zarazem znaczącym wybrykom, stał się duszą serialu, niezastąpioną postacią, ale za jego znakomitą karierą i urzekającą osobowością kryło się życie pełne głębokich rozdziałów. Gaynes służył na Sycylii, w Anzio i na Adriatyku, o czym Hollywood rzadko wspomina. Był w długim i szczęśliwym małżeństwie z aktorką Alan Ann McCleary, ale w 1989 roku doszło do tragedii, gdy ich syn Matthew, były kajakarz olimpijski, zginął w wypadku samochodowym w 1989 roku. Indiak. Ta strata pozostawiła głęboką ranę w Gaynesie i wielu uważa, że od tego momentu stał się jeszcze bardziej wycofany. W późniejszych latach jego zdrowie podupadło, wzrok się pogorszył, pamięć zanikła, ale zachował urok i delikatność, które go charakteryzowały podobnie jak komandora Lessarda. 15 lutego 2016 roku George Gaynes zmarł w domu swojej córki w North Bend w stanie Waszyngton w wieku 98 lat. Pozostawił po sobie majątek szacowany na 2 miliony dolarów, skromny dom i miliony uśmiechów, którymi mógł dzielić się z publicznością na całym świecie. David Graf jako Eugene Tackleberry, Paul. David Graf urodził się 16 kwietnia 1950 roku w Zanesville w stanie Ohio.
W wieku 34 lat zapisał się w historii kina kluczową rolą sierżanta Eugenea Tackleberry'ego w filmie Akademia Policyjna. Jako policjant z obsesją na punkcie broni, ale niezwykle lojalny i oddany Tackleberry w wykonaniu Graffa stał się ikoną kina w 7 filmach. Jego postać zawsze rozśmieszała miliony ludzi na całym świecie, ale za jego wybuchowym humorem kryło się życie pełne cichego cierpienia. Pomimo stabilnej kariery obejmującej gościnne występy w takich hitach jak Star Trek, Kroniki Seinfelda, Prezydencki Poker i Pan Złota Rączka, Graff nigdy całkowicie nie wyszedł z cienia Tackleberry'ego. Choć był znaną postacią telewizyjną, zmagał się z uporczywym poczuciem bezradności, dręczony przekonaniem, że zawsze będzie postacią drugoplanową, a nigdy prawdziwą gwiazdą. Wbrew niektórym nieprawdziwym informacjom David Graff ożenił się tylko raz w 1983 roku z aktorką Catherine Graff. Mają dwoje dzieci, ale ciągła presja i nieustanne tempo pracy często go stresowały. Jako aktywny przedstawiciel gildii aktorów ekranowych, SAG, niestrudzenie walczył o prawa swoich kolegów po fachu, ale najwyraźniej zaniedbywał własne zdrowie. 7 kwietnia 2001 roku, zaledwie 9 dni przed swoimi 51. urodzinami, David Graff zmarł nagle na zawał serca podczas ślubu swojego szwagra w Phoenix, w Arizonie. Pozostawił pogrążoną w żałobie żonę, dzieci, przyjaciół i fanów. Został pochowany na cmentarzu Forest Rose w Ohio, swoim rodzinnym mieście, gdzie zrodziły się jego dziecięce marzenia teatralne. Jego majątek netto szacowany jest na około 500 tysięcy dolarów amerykańskich, ale jego największym dziedzictwem jest śmiech i szczerość, które wnosił do każdej roli. Tragedią Davida Graffa była nie tylko przedwczesna śmierć, ale także głęboka frustracja, związana z byciem zaszufladkowanym, mimo że był aktorem, który dawał z siebie wszystko, zarówno przed, jak i za kamerą. Dar Robinson jako Thug w filmie Pled. Dar Allen Robinson urodził się 26 marca 1947 roku w Los Angeles, dorastając w otoczeniu trampolin, mat gimnastycznych i zamiłowania do niebezpieczeństwa, w wieku 37 lat pojawił się w Akademii Policyjnej w 1984 roku jako bandyta w kraciastej koszuli, niewielka rola, która ledwie sugerowała jego ogromny dorobek. Z 19 rekordami świata i 21 debiutami kaskaderskimi na miarę śmierci.
Dar Robinson był kimś więcej niż tylko kaskaderem, był żywą legendą Hollywood aż do dnia swojej śmierci. Robinson był pierwszą osobą, która skoczyła z 210 metrów z CN Tower, spadła z 67 metrów z hotelu Hyatt Regency, wyrzuciła samochód z krawędzi Wielkiego Kanionu i swobodnie spadła z helikoptera z wysokości 95 metrów. Wszystko to dzięki precyzyjnym obliczeniom. Nie złamał kości przez 13 lat, ale jak na ironię jego jedyny śmiertelny upadek nie był nawet udanym wyczynem kaskaderskim 21 listopada 1986 roku na planie filmu Zagadka za $1 000 000. Robinson wykonywał główną scenę kaskaderską podczas prostego pościgu motocyklowego dla statystów, który nawet nie był zaplanowanym wyczynem kaskaderskim, stracił panowanie nad motocyklem i spadł z klifu, ginąc na miejscu w wieku 39 lat. Zespół medyczny opuścił miejsce zdarzenia, wierząc, że niebezpieczny etap zdjęć dobiegł końca. Jego majątek oszacowano na 300 tysięcy dolarów. Przeżył rozpad małżeństwa i pozostawił dwóch synów, w tym Seana Robinsona, który poszedł w ślady ojca i zajął się karierą kaskadera, zanim również zmarł w młodym wieku na niewydolność serca. Bliscy przyjaciele wspominają, że Dar zawsze żył w strachu przed śmiercią i w pewnym sensie to akceptował. Doug Lennox jako przywódca gangu. Douglas Joseph Lennox urodził się 21 stycznia 1938 roku w Kanadzie. W wieku 46 lat zagrał głównego złoczyńcę w filmie Akademia Policyjna 1984 przywódcę gangu o surowym i zimnym usposobieniu, który pozostawił niezatarte wrażenie. W prawdziwym życiu Lennox jest niezwykle wszechstronnym artystą, aktorem, autorem i prezenterem. Rozpoczęła karierę w radiu w 1965 roku i szybko stała się jednym z najbardziej rozpoznawalnych głosów kanadyjskiego radia, zanim przeniosła się do filmu i telewizji. Wystąpiła w dziesiątkach seriali, w tym The New Avengers, Cold Squad, Relic Hunter, Earth, Final Conflict i X-Men The Last Stand. Jednak pomimo swojej wszechstronności i wytrwałości, Lennox nigdy nie otrzymała głównej roli. Jego złowroga rola w Akademii Policyjnej była punktem kulminacyjnym, ale stanowiła jedynie przedsmak długiej i skromnej drogi artystycznej. Poza aktorstwem Lennox znany był ze swojego intelektu i ciekawości, które uchwycił w swojej uznanej książce Now You Know the Big Book of Answers, gdzie ujawnił mniej znaną stronę swojej osobowości, napędzaną ciekawością, wiedzą i pragnieniem zrozumienia świata. Jednak jego życie osobiste nie było tak spokojne. Dwa nieudane małżeństwa pozostawiły emocjonalne blizny.
Według bliskich Lennox zmagał się z napadami depresji, dręczony poczuciem, że Hollywood go porzuciło, że jego talent i poświęcenie zostały zredukowane do jednego pamiętnego czarnego charakteru. Doug Lennox zmarł we śnie 28 listopada 2015 roku w Toronto w wieku 77 lat. Przyczyną były powikłania po zapaleniu płuc. Pozostawił po sobie majątek o wartości około 400 tysięcy dolarów amerykańskich, w tym skromny dom w Toronto, gdzie spędził ostatnie lata życia w ciszy i samotności. Był utalentowanym gawędziarzem pamiętnym, złoczyńcą, ale być może przede wszystkim twórczym duchem, z którym świat rozstał się o wiele za wcześnie. Hugh Wilson jako kierowca. Hugh Hamilton Wilson Jr., urodzony 21 sierpnia 1943 roku w Miami na Florydzie, był jednym z najzdolniejszych twórców telewizyjnych i filmowych lat 80. i 90. W wieku 41 lat nie tylko wyreżyserował, ale także przez krótki czas pojawił się na ekranie jako kierowca w filmie Akademia Policyjna z 1984 roku, komedii, która stała się światowym hitem i zapoczątkowała długo emitowany serial. Ale to był tylko mały fragment jego niezwykłej podróży. Wilson był twórcą popularnego sitcomu WKRP w Cincinnati, który zdobył kilka nominacji do Nagrody Emmy i Nagrodę Humanitas. Wyreżyserował również Klub Pierwszych Żon 1996, przełomową komedię feministyczną, która zarobiła ponad 181 milionów dolarów na całym świecie i dała początek karierom Bette Midler, Goldie Hawn i Diane Keaton. Za tym sukcesem kryło się jednak skomplikowane życie osobiste. Chociaż poślubił Charters Smith w 1979 roku i miał pięcioro dzieci. Wilson miał już za sobą dwa rozwody, częściowo z powodu presji sławy i nieustannej pracy. Przyznał kiedyś, że bycie w centrum uwagi wyczerpało go emocjonalnie, a kariera przyćmiła jego życie osobiste. Jako pobożny katolik, a później profesor wizytujący na Uniwersytecie Virginii, nosił w sobie ciche brzemię poczucia utraty cennego czasu z rodziną. Wilson zmarł 14 stycznia 2018 roku w Charlottesville w stanie Virginia w wieku 74 lat po walce z rakiem płuc i rozedmą płuc. Pozostawił po sobie majątek szacowany na około 2 miliony dolarów, w tym skromny dom w Virginii, będący jego cichym azylem po dekadach spędzonych w pełnym napięcia świecie Hollywood.
Debra Lee Scott jako Violet Fackler. Debra Lee Scott urodziła się 2 kwietnia 1953 roku w Elizabeth w stanie New Jersey. W wieku 31 lat zagrała w filmie policyjnym Szalona Dusza z 1984 roku jako Violet Fackler, porywcza i ekscentryczna żona Douglasa Facklera. Choć była to rola drugoplanowa, przyniosła jej sławę w złotej erze amerykańskich sitcomów. Jednak poza ekranem życie Scott było pełne ukrytych ran. Po początkowym sukcesie w filmach Mary Hartman Welcome Back, Kotter i Angie stopniowo porzuciła aktorstwo i pracowała jako agentka talentów w Nowym Jorku. Tragedia wciąż ją prześladowała. Jej małżeństwo z aktorem Jonathanem Frakesem zakończyło się, a ona sama przeżyła największy ból w swoim życiu, gdy jej narzeczony policjant John Dennis Levi zginął w zamachach z 11 września. Według jej siostry Debra Lee nigdy nie doszła do siebie. Stała się silnie uzależniona od alkoholu, coraz bardziej wycofana i zmagała się z ciężką depresją. Zaledwie kilka dni po swoich 52. urodzinach Debra Lee Scott zmarła we śnie w swoim domu na wyspie Amelia na Florydzie. Oficjalna przyczyna powikłania – marskości wątroby związane z wieloletnim nadużywaniem alkoholu. Jej majątek wyceniono na około 300 tysięcy dolarów, co jest skromną kwotą, biorąc pod uwagę sławę, jaką się kiedyś cieszyła. Theodore Ross Roberts urodził się 30 czerwca 1934 roku w Zanesville w stanie Ohio. W wieku 50 lat, w 1984 roku, służył w Akademii Policyjnej jako kapitan Reed. Chociaż Ross miał krótkie role filmowe, był już cenionym aktorem, zdobywając nagrodę Tony za rolę lwa w filmie Czarnoksiężnik z Krainy Oz, którą powtórzył w wersji filmowej u boku Michaela Jacksona i Diany Ross. Jednak pomimo sukcesów scenicznych i imponującej prezencji jego kariera filmowa nigdy nie rozwinęła się tak, jak wielu by sobie tego życzyło. Wychowany przez matkę, piosenkarkę klubową Ross od najmłodszych lat był przyciągany do nocnego życia na West Fifth Street. Po odbyciu służby wojskowej podróżował po Stanach Zjednoczonych śpiewając, aż w końcu dotarł do Los Angeles, gdzie niewielka rola otworzyła mu drzwi na Broadway. Dzięki potężnemu głosowi, charyzmatycznej postawie scenicznej i niezaprzeczalnej charyzmie, Ross często był relegowany do ról drugoplanowych, nawet gdy dzielił ekran z takimi legendami jak Richard Pryor i James Earl Jones.
Jego życie osobiste było równie burzliwe. Nieudane małżeństwo sprawiło, że wycofał się i stał się emocjonalnie zdystansowany. Przyjaciele opowiadali o wystawnych przyjęciach, które wydawał, ale za wesołością kryła się samotna dusza, tęskniąca za głębszą więzią. W 1997 roku wrócił do Dayton i otworzył klub jazzowy o nazwie Your Place, w którym okazjonalnie występował. W 1998 roku doznał udaru mózgu, po którym nigdy w pełni nie wyzdrowiał. Ted Ross zmarł 3 września 2002 roku w szpitalu Good Samaritan w wieku 68 lat. Jego majątek szacowany na $1 milion składał się głównie z małego domu w Dayton, gdzie po cichu zakończył życie niegdyś uważane za gwiazdorskie, ale wciąż naznaczone niewykorzystanym potencjałem. George R. Robertson jako Henry J. Hurst. George Ross Robertson urodził się 20 kwietnia 1933 roku w Kanadzie. W wieku 51 lat zasłynął rolą komendanta policji Henry'ego J. Hursta w serii Akademia Policyjna, łącząc w sobie determinację i humor. Wniósł do tej roli ciężar, który był obecny w pierwszych sześciu filmach z lat 1984 do 1989. Za zrzędliwą powierzchownością Hursta kryło się zrezygnowane serce, co sprawiło, że przez dziesięciolecia cieszył się on sympatią fanów. Po Akademii Policyjnej George R. Robertson podążył jednak cichszą ścieżką z dala od zgiełku Hollywood. Pomimo występu w trzech filmach nominowanych do Oscara, Lotnisko, Norma Rae i JFK, pozostał skromnym i oddanym aktorem drugoplanowym, bardziej oddanym sztuce niż sławie. Jego życie osobiste toczyło się jednak w bardziej burzliwym tempie. Dwa nieudane małżeństwa sprawiły, że pozostawał w separacji z rodziną, zwłaszcza w ostatnich latach. Krewni mówili, że często mieszkał sam w swoim domu w Toronto, dręczony poczuciem porzucenia przez branżę, która kiedyś go przyjęła. Chociaż rola Hursta przyniosła mu publiczne uznanie, nie zniwelowała pustki, która ogarnęła jego umysł, gdy zniknął z pola widzenia. George R. Robertson zmarł 29 stycznia 2023 roku w wieku 89 lat. Jego majątek oszacowano na $1 milion głównie z nieruchomości i tantiem filmowych. Chociaż jego śmierć nie wywołała dramatu ani skandalu, jego tragedia tkwi w milczeniu, w tym, że jest jednocześnie pamiętany i zapomniany, a granica między sławą a samotnością zaciera się w pamięci. Andrew Rubin jako George Martin.
Andrew Harold Rubin urodził się 22 czerwca 1946 roku w New Bedford w stanie Massachusetts w kulturalnej rodzinie żydowskiej. Po ukończeniu Amerykańskiej Akademii Sztuk Dramatycznych Rubin dał się poznać jako obiecująca twarz amerykańskiej telewizji, grając w serialach Shazam, The Jeffersons i Hometown. Jednak dopiero w wieku 38 lat zyskał sławę jako czarujący, psotny i kobieciarz George Martin w pierwszym filmie z serii Akademia Policyjna 1984. Zamiast otworzyć drzwi do sławy, George Martin okazał się szczytem kariery Rubina. Kolejne role zaczęły zanikać, a on sam został zepchnięty do ról drugoplanowych i okazjonalnych występów telewizyjnych. Sława nigdy nie nadeszła tak, jak oczekiwał, a Rubin stopniowo wycofywał się z życia publicznego, praktycznie znikając z hollywoodzkiego radaru. Niewiele osób wiedziało, że za jego poczuciem humoru i charyzmą kryła się trwająca dekady walka z uzależnieniem od nikotyny, cichym zabójcą, który ostatecznie kosztował go życie 5 października 2015 roku. Andrew Rubin zmarł w Los Angeles w wieku 69 lat w 2015 roku w wyniku raka płuc. Był żonaty, ale w dużej mierze trzymał swoje życie prywatne w tajemnicy, spędzając ostatnie lata życia w samotności. W chwili jego śmierci wartość jego majątku szacowano na około 1 milion dolarów amerykańskich, wliczając w to skromny dom w Los Angeles, gdzie spędzał czas na malowaniu, pisaniu i życiu z dala od rozgłosu. Joyce Gordon jako pani Thompson. Joyce Gordon, urodzona 25 marca 1929 roku w Des Moines w stanie Iowa, jest nie tylko aktorką, ale także jedną z najwybitniejszych pionierek w historii amerykańskiej telewizji. W wieku 49 lat zagrała panią Thompson w Akademii Policyjnej 1984, niewielką rolę, która pomogła zdefiniować charakterystyczny, komediowy charakter filmu. Jednak w ciągu trwającej dekady kariery rola ta była zaledwie ułamkiem długiej drogi przełomowych, często anonimowych osiągnięć. W latach 50. XX wieku Joyce Gordon została pierwszą kobietą, która narratorką reklamy telewizyjnej na żywo, co w tamtych czasach było niemal nie do pomyślenia. Była również pierwszą kobietą, która poprowadziła transmitowaną w telewizji ogólnokrajowej konwencję polityczną i pierwszą kobietą przewodniczącą lokalnemu oddziałowi Gildii Aktorów Ekranowych SAG, kierując nowojorskim oddziałem od 1966 roku.
Daleka od bycia znaną jako dama w okularach, jak pieszczotliwie nazywano ją w mediach. Joyce stała się rozpoznawalnym głosem niezliczonych automatycznych nagrań telefonicznych, które miliony Amerykanów słyszą każdego dnia od wybrany numer jest nieaktywny. Proszę najpierw wybrać numer kierunkowy. Była również angielskim głosem europejskich legend filmowych, takich jak Claudia Cardinale i Jeanne Moreau w filmie Pewnego razu na Dzikim Zachodzie. W radiu użyczyła głosu Cherry w serialu Mark Trail i Barbarze Miller w My Son Jeep. Delikatna, lecz wytrwała przez dekady stanowiła integralną część amerykańskiej kultury audiowizualnej. Życie prywatne Joyce było proste i refleksyjne. Spędziła ponad 50 lat z aktorem Bernardem Grantem i wychowała dwoje dzieci, ale jej ostatnie lata upłynęły w milczeniu i w pewnym sensie zapomniane. Zmarła 28 lutego 2020 roku w wieku 90 lat, a nie w 2008 roku. Jak błędnie podawano w niektórych doniesieniach, pozostawiając po sobie ogromne dziedzictwo kulturowe, choć jej szacowany majątek netto wynosi zaledwie 500 tysięcy dolarów. Pomimo wszystkiego, co zapoczątkowała, wniosła i stworzyła, najbardziej niepokojące jest to, że świat pamięta ją jedynie z jej niewielkiej roli w Akademii Policyjnej z Beth Amos w roli starszej damy.